W czerwcu pełnia sprowadza burzę, ostatnia kwadra zaś deszcze duże. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie, dość deszczową aurą, po której jak zawsze zaświeci słońce i widokiem prześlicznych piwonii, które właśnie zdobią ogrody swoimi wspaniałymi kwiatami. W Chinach rośliny te były uprawiane już tysiąc lat temu i nadal wzbudzają zachwyt. Są to rośliny długowieczne. Posadzone na rabacie mogą rosnąć w tym samym miejscu przez kilkanaście lat, a nawet dłużej, co roku kwitnąc jeszcze obficiej. Za to przekwitają już rododendrony i azalie. Wyłamujemy więc ich przekwitnięte kwiatostany, dzięki czemu cała energia skierowana będzie na dalszy wzrost roślin, a nie na tworzenie nasion. Rośliny te mają płytki system korzeniowy. W deszczowe dni nie musimy się martwić podlewaniem, ale nie zapominajmy o nim później w czasie upałów. Tym bardziej, że właśnie teraz pojawiają się nowe przyrosty, które wytworzą kwiaty w przyszłym roku. To również dobry moment, żeby dodatkowo odżywić te rośliny. W warzywniku w dalszym ciągu możemy wysiewać wybrane warzywa i zioła, zwłaszcza ciepłolubne. Deszczowa pogoda i chłodne noce sprzyjają za to chorobom grzybowym. Obserwujmy więc ze szczególną uwagą rośliny, które już rosną na zagonach lub w jagodniku. Sprawdźmy, w jakiej kondycji są nasze pomidory, ogórki i inne warzywa dyniowate oraz truskawki. Jeżeli zaniepokoi nas ich wygląd, można wykonać oprysk samodzielnie wykonanym lub gotowym do użycia preparatem wzmacniającym rośliny i zapobiegającym pojawieniu się chorób grzybowych. Przykładowo na dojrzewających owocach truskawek lub zawiązujących się cukiniach w taką pogodę może pojawić się szara pleśń. Żeby ją zwalczyć, a także żeby zwalczyć inne choroby jak zamieranie pędów czy zgnilizna twardzikowa, można użyć dwuskładnikowego preparatu grzybobójczego, który działa wgłębnie i powierzchniowo. Hamuje wzrost grzybni, jeżeli już doszło do infekcji w roślinie, i działa zapobiegawczo. Tego typu preparat, koncentrat w formie proszku, rozpuszcza się w wodzie, tworząc zawiesinę i nanosi za pomocą opryskiwacza. Pamiętajmy, aby przy użyciu środków ochrony roślin zawsze kierować się wskazaniami i instrukcją załączoną do opakowania. Pielęgnujemy posadzone już na grządkach pomidory. W miarę wzrostu podwiązujemy je do podpór na tak zwaną ósemkę. U odmian wielkoowocowych regularnie obrywamy tak zwane wilki, czyli młode przyrosty wyrastające z pędu głównego w kątach liści, żeby roślina nie traciła energii na rozwój masy liściowej, ale zawiązywała jak najwięcej kwiatów i owoców. Odmianom karłowym, koktajlowym, drobnoowocowym możemy pozwolić rosnąć bardziej swobodnie. W czerwcu możemy też rozmnażać niektóre rośliny przez sadzonki zielne. To czas, kiedy możemy pozyskać sadzonki między innymi takich krzewów i pnączy jak hortensja, bluszcz, winobluszcz, dereń, forsycja, krzewuszka, tamaryszek, żylistek czy lawenda.
Dbamy o rośliny kwitnące na balkonach i tarasach. Regularnie usuwamy przekwitnięte kwiatostany, zarówno ze względów estetycznych, jak i po to, żeby dbać o ich zdrowie, by również one nie zostały zaatakowane przez choroby grzybowe. Pamiętajmy o ich podlewaniu, jeżeli jest taka potrzeba, i nawożeniu, również w deszczowe dni. Nie jest jeszcze za późno, żeby w ogrodzie, na tarasie lub balkonie założyć zakątek z ulubionymi ziołami. Możemy na przykład posadzić sadzonki rozmarynu, mięty czy szczypiorku zakupione w sklepie lub wysiać nasiona wybranych roślin zielnych, na przykład bazylii, kopru czy pietruszki liściowej, żebyśmy mogli zbierać ich aromatyczne liście do przyprawiania letnich potraw. Życzymy przyjemnego tygodnia i zapraszamy na kolejny tydzień w ogrodzie już za tydzień oraz do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.